Witam wszystkich serdecznie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na marzec. Zaczynamy czytania, które będą dotyczyły różnych aspektów życia. Zobaczymy, co te karty nam będą mówić. Jeszcze zanim przystąpię do tego czytania dla każdego znaku z osobna, to chciałabym Was zaprosić na kurs odczytu planu duszy, który odbędzie się w Warszawie w dniach 12-14 maja 2023 i będzie on będzie ten kurs kursem stacjonarnym. Można też zakupić książkę Plan duszy, która jest dostępna na mojej stronie www.planduszy.pl. Można w PDF-ie, można faktycznie książkę kupić, którą widzicie na ekranie. Także bardzo Was zapraszam. Na mojej stronie też możecie zamówić czytania indywidualne, mogą być nagrania, może być sesja na żywo. Sesja na żywo jest o tyle fajniejsza, że mamy kontakt i możemy porozmawiać, zadać dodatkowe pytania. Natomiast przy nagraniach jest tak, że Wy przysyłacie pytania, a ja odpowiadam, tak? I nie ma tutaj właściwie żadnej konsultacji, nie można jakby dodać niczego. Jeszcze z innych sesji możecie wybrać na przykład odczyt planu duszy, możecie to zrobić dla siebie, dla swoich dzieci. To może być też sesja zmiany imienia i nazwiska, nadania imion dzieciom. Są też sesje dotyczące nazw dla biznesów, takiej aktywności w rodzinie też, dynamiki w całej rodzinie, kto komu może pomóc, w jaki sposób. Szczególnie jeśli chodzi o dzieci, warto dowiedzieć się, jakie mają słabe strony, jakie mocne, żeby pracować z mocnymi stronami i pokonać to, co słabe, to, z czym trzeba mocniej popracować. Także bardzo Was serdecznie zapraszam. Dziękuję jednocześnie za wszystko to, co robicie dla tego kanału, że się dzielicie informacjami, za subskrypcje, podziękowania, za wszystkie komentarze też. No i już zapraszam teraz do czytań dla każdego znaku. Witam wszystkie koziorożce w czytaniu na marzec 2023. Zobaczymy, co tutaj u Was słychać, jaka jest główna energia na nadchodzący miesiąc i jak to się będzie dalej rozwijało przy użyciu drugiej talii. Ok? No to patrzymy.
7 buław. Taka ognista energia na marzec. No, może być fajnie, może być bojowo, rozwojowo też. Mamy tutaj chęć dążenia do zwycięstwa, mamy tutaj chęć utrzymania też zwycięstwa. Bardzo często pokazane jest to w innych taliach jako walka z przeważającymi <laughs> siłami wroga, tak powiem. Mam wrażenie, że tutaj chodzi o to, żebyście wy byli na topie, żebyście szli ze swoją wizją, którą mieliście do tej pory nadal, żebyście potrafili obronić też siebie, jeśli ktoś będzie wam chciał coś narzucić. Takie odnoszę wrażenie. No, mówię o tej walce, ponieważ mamy tutaj Marsa w Lwie. No i ten Mars, oczywiście Bóg wojny, bardzo mocno wprowadza często taką sytuację, gdzie trzeba trochę powalczyć o swoje na przykład. Może to być walka o swoje pieniądze, chociaż niekoniecznie, może to być walka o partnera, o pracę lepszą, o stanowisko i tak dalej, i tak dalej. Albo o siebie zwyczajnie, żeby nie dać się stłamsić, tak? Więc może być tutaj różnie. Dlatego weźmiemy jeszcze jedną talię i zobaczymy, co jeszcze ta talia nam tutaj powie. To jest Tarot de Saint-Croix i zobaczymy, jaka jest Wasza energia na początek. A potem zobaczymy jeszcze przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. No i całą resztę. Będę mówić wszystko w trakcie. No to patrzymy najpierw na Waszą energię. Wasza energia, mamy tutaj słońce. Super. Jeszcze tutaj coś poprawię, bo mam wrażenie, że jest krzywo. Mam takie dzisiaj bardzo miłe, słoneczne popołudnie. I myślę, że to słońce jest tutaj bardzo na miejscu, ponieważ jest coraz jaśniej i mam wrażenie, że Wy będziecie też jakby taką jasnością, będziecie promieniować jakimś tutaj bardzo dobrym nastrojem. Może to też być tak, że będziecie w pełni widzieć, o co walczycie, o co Wam chodzi, co chcecie osiągnąć. Bo generalnie słońce to też sukces. Kojarzy się z męską energią, z sukcesem, z byciem na topie, byciem liderem, tak? Więc myślę, że tutaj jest wielki potencjał na to, żeby być kimś, kto błyszczy. Natomiast uwaga, żeby nie błyszczeć tak, żeby oślepiać innych, tak? Więc tutaj praca z ego, żeby to też nie było tak, że ja wiem wszystko najlepiej, nie? Więc uwaga też na ten aspekt. Warto też posłuchać czasem rady innych, bo tutaj jest duży opór, a tutaj jest duże przekonanie, że ja jestem królem słońca, tak? Więc uwaga. No dobra, zobaczmy co dalej.
Popatrzymy teraz, co tutaj widać w przeszłości, co też widać w teraźniejszości. Przeszłość, dwa kielichy. Teraźniejszość, szóstka monet i dwie monety w przyszłości. Dalej patrzymy, jest porada, informacja, mamy śmierć. Tutaj mamy wyzwanie, problem, trzy miecze i pięć mieczy jest kartą rezultatu. Ok, co w tle? Dziesiątka mieczy. Muszę powiedzieć, że w atmosferze jest jakieś duże napięcie i jest sytuacja, która dobiega końca, tudzież kończy się jakiś okres w waszym życiu przygnębienia, frustracji, depresji, jakiegoś smutku. Mam wrażenie, że to jest coś, co też jakby wpływa na to wasze słońce, na waszą pozytywność. Mam wrażenie, że jesteście w stanie tutaj powalczyć właśnie z przygnębieniem, depresją i komentarzami jakimiś niekoniecznie fajnymi ze strony ludzi. I mam wrażenie, że będziecie bardzo mocno walczyć słowami o swoje też. Między innymi dlatego, że jest tutaj w rezultacie piątka mieczy. Możecie tutaj przy całkowitej swojej słoneczności, jakby pozytywności, wejść w konflikt z otoczeniem, z ludźmi, z którymi zazwyczaj jesteśmy blisko. Jest tak, że bardzo mocno przeżywamy różne rzeczy i potrafimy się najbardziej zranić w rodzinach, tak? Często właśnie dochodzi do takich różnych sytuacji, w których w rodzinach najczęściej jesteśmy straumatyzowani przez członków rodzin i tutaj trzeba uważać na to. Ale wy tutaj, mam wrażenie, jesteście kimś, kto nie pozwoli, żeby ktoś was w ten sposób stłamsił, jakby, żeby ktoś was wpędził w depresję albo w coś takiego, z czego trudno jest się podnieść, ponieważ gdzieś tutaj jest w was, z przeszłości idzie karta dwóch kielichów, która mówi o takich wyborach, które podejmujecie na podstawie serca. Więc jest tutaj dużo serdeczności, harmonii. Jest tutaj też widzenie drugiego człowieka i podchodzenie w ogóle do wszystkiego bardzo pozytywnie, jako wy, jako słoneczny, tutaj pokazanie jako słońce, tak? Więc wasza stabilność w związku być może utrzymuje was w takiej pozycji zwycięzcy. Kogoś, kto patrzy na życie takim okiem właśnie bardzo Jakby przez różowe okulary, tak powiem. Natomiast nie chodzi o to, żeby tutaj żyć w jakiejś złudzie, bo nawet te karty tego też nie pokazują, tylko tu jest sytuacja, która mówi, jakby w waszym otoczeniu jest albo ktoś, albo coś, co może doprowadzać was do frustracji, smutku, chęci zabicia tego czegoś, w sensie takiego transformowania, bo poradą jest, żeby tutaj coś zrobić, żeby odciąć się od takiej niechcianej energii. Tutaj wy macie klucz do tego, żeby zakończyć jakiś proces, który może nie dotyczyć bezpośrednio was, ale może mieć na was wpływ. Możecie tutaj wejść w konflikt z ludźmi, którzy są w jakimś sensie albo oni przekonani o swojej racji totalnej, albo być może wy jesteście totalnie przekonani o swojej słoneczności, pozytywności i racji. Więc tutaj jest tak, że wy macie wybór. Możecie wchodzić w te konflikty i pokazywać swoją wielkość, ale nie musicie. Tutaj jest porada, żeby jednak coś tutaj zreformować, więc albo to środowisko, natomiast powiedziałabym bardziej, że chodzi tu o Was, ponieważ karta śmierci mówi o własnej transformacji, o własnej przemianie, o powstaniu jak Feniks z popiołu, więc można to odczytać, powiem, dwuznacznie, bo z jednej strony macie wybór bycia królem słońce i sukcesem. Tu jest taka promienność jak słońce, słońce i słońce. Więc tak czy siak mam wrażenie, że dążycie do słońca, do bogactwa, do pieniędzy, do bycia elastycznym, do pokazywania swojej takiej ciepłej strony. I to tylko zależy od Was, czy będziecie chcieli tutaj wchodzić na przykład w konflikty z innymi i przegrywać. Mam wrażenie, że Wy nie będziecie chcieli wchodzić w te konflikty i przegrywać, że Wy macie tutaj jakąś w sobie tak dużą promienność i pozytywność, potraficie być tu i teraz, bo też karta, przynajmniej w marcu będziecie umieli być tu i teraz i dzielić się tym, co macie. Brać i dawać, zachowywać harmonię w świecie tym, w którym żyjemy, w materii, ponieważ jeśli mamy, to się dzielimy. I tutaj nie ma, to nie ma być tak, że to, co mi z brody spadnie, to ja wtedy to dam. Tylko tu chodzi o, zobaczcie, tu też mamy boginię miłości i Boga miłości. Można tak to zobaczyć. I tutaj w relacjach mamy dwójkę, szóstkę i znowu dwójkę.
Więc coś tu jest na rzeczy. To tak jakbyście mieli tutaj wybory, przed którymi stoicie. Wchodzić w negatywność czy w pozytywność. Starać się pokazywać ludziom pozytywne kształty życia, pozytywne myśli, czy wraz z nimi utyskiwać. Mam wrażenie, że wy możecie mieć opór, jeśli chodzi o, bo ta karta w głównej energii to taki opór właśnie przed opieranie się przed tymi, którzy naciskają na nas. Czyli tak, jak wchodzisz między wrony, to kraczysz taki, jak i one. I tu chodzi o to, że wy możecie się temu oprzeć. Jako strzelec, który ma wizję, który potrafi tutaj zmienić na przykład smutek w radość, to myślę, że macie jak najbardziej pole do popisu. Jeśli chodzi o wyzwanie, to tutaj wyzwaniem jest trójka mieczy. I ta trójka mieczy to jest zrozumienie, że mogę tutaj otrzymać jakieś ciosy w serce, jeśli nie będę na tyle ostrożny czy ostrożna, żeby tutaj właśnie dać się porwać w ten wir takiej walki czy przekonywania, kto ma rację. W ogóle tutaj mamy miecze, tu miecze i w tle miecze, które są takimi mieczami, trudnymi kartami, więc mam wrażenie, że możecie się tutaj dać porwać w pewnym momencie temu, że ktoś was tutaj będzie chciał ugodzić w serce, ale no jest tutaj dużo walki, którą wy możecie stoczyć. Niekoniecznie będzie to wygrana, ale niekoniecznie też musi to być przegrana. Mogą to być walki na słowa. Zobaczymy, o co chodzi. Ta piątka mieczy. Kto tutaj wygrywa, kto przegrywa? Dlaczego tutaj ta karta nam się pokazała? W ogóle ta strona jest cała taka, powiedziałabym, wymagająca waszej uwagi, energii. Zwracajcie uwagę na słowa, które mówicie, bo te słowa mogą ranić innych, więc bycie tutaj osobą, która ma wpływ na innych, bo tak to wygląda, że wy macie jakiś wpływ na innych, może powodować, że będziecie wyalienowani, jak to władza, tak? Często samotna. No, jest tutaj wieża, czyli jakaś sytuacja może się zdarzyć taka, która spowoduje, że dojdzie do jakiegoś upadku. Albo odejdą od Was jacyś bliscy znajomi, czy ludzie, z którymi jesteście związani, ponieważ ta sytuacja, która właściwie jest od Was niezależna, wymusi tutaj swego rodzaju rozdzielenie, upadek, upadek relacji, upadek tutaj stosunków międzyludzkich, takich bliskich czy dalszych.
Potrzeba tu jest jakiejś zmiany. I zobaczymy na tą trójkę jeszcze. No, tak jak mówię, macie tutaj wielką moc i możecie bardzo delikatnie kierować tą mocą, czyli niekoniecznie musicie tutaj od razu mówić rzeczy, które mogą ranić innych, tak? Będąc w pozycji lidera na przykład, szefa, tutaj trzeba ostrożnie czasami, tak? Do niektórych ostrożnie, do innych może nie, ale mam wrażenie, że sytuacja, w której się znajdziecie, może wymagać od Was dyplomacji, takiego opanowania też. Niekoniecznie tutaj trzeba zaraz wyłożyć wszystkie karty na stół. I tak jak mówię, tutaj potrzebujecie też zobaczyć, że Wy macie nieograniczoną moc. I ta nieograniczona moc czasami może powodować, że inni ludzie czują się zagrożeni, tak? Ze względu na to, że Wy jesteście tak mocni. A tutaj jeszcze zobacz do przyszłości, do tej dwójki. No, tak czy siak, jest tutaj dążenie do sukcesu i ten sukces jest dla Was bardzo ważny i istotny. I Wy chcecie tego sukcesu i będziecie dobierać ludzi i pozbywać się takich, którzy będą stali Wam na drodze do sukcesu. I w to nie wątpię. I tutaj ktoś ma silną potrzebę wybierania takiej drogi, która jest dla niego ważna i istotna i niekoniecznie będzie się tutaj oglądał na całą resztę. Poczucie takiej stabilizacji też pozwoli Wam na to, żebyście poszli za ciosem. I faktycznie, jeśli ktoś Wam będzie chciał przeszkodzić, to tutaj los może Wam też w pewnym sensie pomóc, bo może wyeliminować przeciwnika, jeśli taki będzie i pojawi się. Wasze decyzje mają Wam uświadomić, w sensie chcę powiedzieć tak, że ta dwójka tutaj pokazuje i ta trójka, że Wy macie ogromny potencjał, możecie wyjść globalnie. Tutaj ta osoba stoi tak jakby na kuli ziemskiej, a ta osoba wygląda tych wszystkich dóbr, które mają do niej przybyć, tego sukcesu, który globalnie tutaj ma być osiągnięty, tak powiem. I tu chodzi tak, może chodzić o to, że macie do podjęcia decyzję o tym, żeby może wyjechać za granicę, pracować za granicą, czy w ogóle stworzyć jakiś biznes, który będzie współpracował z zagranicą. Scenariuszy może być dużo.
Generalnie dotyczy to zmiany, to co się dzieje tutaj. Zmiany, która jest długo wyczekiwana albo jest też bardzo silnie kierująca Was w stronę słońca, w stronę pozytywnej energii. Może to być wyjazd na południe gdzieś Europy, na przykład na południe Polski też może być, niekoniecznie Europy. Jeszcze jedną kartę dobiorę tutaj do tego wyniku. 4 monety. Tutaj jest zamknięcie w 4 monetach. 4 monety mówią o tym, żeby zachować jakby swoją energię w sobie, żeby też nie rozpraszać się. Jeśli macie rzeczywiście jakąś misję do zrobienia, jakiś projekt, to nie pozwólcie, żeby ktoś was w tym powstrzymał. Tutaj też ta dwójka kielichów, jak patrzę, to z przeszłości ta karta może mówić o tym, że wasz partner, bliski ktoś może powstrzymywać was przed ruszeniem za swoją pasją, tak? I w związku z tym tutaj może być problem, bo poczujecie, że tutaj jest jakieś zranienie, albo że wy ranicie kogoś swoimi decyzjami, albo że ktoś może tutaj was ranić też, tak? Poprzez to, że nie zgadza się na przykład z waszą wizją, bo ktoś tutaj się definitywnie nie zgadza z wizją, która jakby jest waszą rzeczą. Także no, tak jak mówię, czytanie jest ogólne, więc możecie tutaj z tego wybrać to, co jest dla Was istotne i ważne. Na pewno jesteście bardzo promiennie nastawieni i to słońce w marcu wraz z nadchodzącą wiosną ma Wam przyświecać w zrobieniu takich rzeczy, które są dla Was ważne i istotne. Jeśli potrzeba podjąć zmiany, to decydujcie się na to, żeby zmienić coś w swoim życiu, bo warto, tak? Żeby tutaj pozostawać w harmonii i żeby zawsze wybierać to, co jest dla mnie istotne i ważne. Tudzież, tak jak wcześniej wspominałam, egoizm tylko zdrowy, tak? Aha, tutaj nam wypadły dwie karty. Nigdy nie jesteś sam i pozwól, żeby nastał pokój. Czyli co? Mamy dwie karty, które mówią o tym, że nie jesteście sami w tym, co robicie, więc warto zwracać uwagę na osoby, które nam towarzyszą. Niekoniecznie walczyć od razu, ale starać się wytłumaczyć, powiedzieć, żeby nie ranić, ale w sposób bardzo dyplomatyczny wytłumaczyć swoje jakby wizje, czy swoje punkty widzenia, czy jakby swoje powody, dla których chcecie coś zrobić. I pozwólcie na to, żeby był pokój pomiędzy ludźmi, tak? Czyli realizujcie swoje plany tak, żeby nie ranić nikogo po drodze, tak? Bądźcie w harmonii też. Jeszcze mamy tutaj kartę wyroczni bogini miłości, czy bogiń miłości. Zobaczymy, co tutaj Chcą jeszcze powiedzieć, dopowiedzieć na sam koniec te karty. Jaśniej i świeć. Utrzymuj swoje światło. Co prawda tutaj mamy słońce, a tutaj mamy księżyc, ale mam wrażenie, że to też może być właśnie wszystko na temat światła. Światło jest bardzo ważne i istotne. Może bardzo chodzić w marcu o to, żebyście otaczali się, otulali się światłem, waszym światłem, nie tylko tym słonecznym. Nawet jeśli słońca nie będzie, to wy będziecie tak jakby chodzić i mieć światło w kapeluszu, to słońce w kapeluszu, tak? Pamiętajcie, że to słońce jest dla was ogromnie ważne i istotne w nadchodzącym marcu i pielęgnujcie je w każdy możliwy sposób. Możecie zapalać świece, możecie celebrować to nadchodzące i wydłużające się światło dzienne. Ja jeszcze spojrzę, co autorka mówi o dziennej praktyce, którą możecie sobie zastosować. To zazwyczaj, jeśli byście chcieli, może być poranna praktyka uziemiania, żeby stanąć na podłodze bardzo tak stabilnie i zauważyć, jakie sensacje odczuwacie w ciele poprzez połączenie na przykład bosymi stopami z ziemią. Wykreujcie jakąś symetryczność w swoim ciele. I to może być bardzo dobre, żeby wizualizować energię w waszym ciele jako światło, które otacza was, które wypływa z was, które wypływa z waszych stóp i idzie coraz niżej, wyżej, wszędzie rozprzestrzenia się dookoła. I poprzez tą postawę i pozycję możecie ustalić jakąś intencję, żeby stać w swojej własnej prawdzie i trzymać się jakby swojej świętej przestrzeni, która was otacza. I takie światło i to wszystko, co poczujecie, dobrze by było, żeby wzmacniało wasz dzień, tak? Żeby was wzmacniało w ciągu całego dnia. W ten sposób przetłumaczę to, bo wszystko oczywiście napisane jest w języku angielskim. Okay? No dobrze, to tyle w zasadzie na ten marzec. Życzę Wam bardzo udanego miesiąca i do usłyszenia, do zobaczenia w następnych czytaniach.